Marcin Turkiewicz, jestem szefem dealerów walutowych w B R E Banku. Tydzień dla złotego zaczął się bardzo spokojnie, mieliśmy bardzo wąskie pasmo, pasmo wahań. Yy, Dla eurozłoty zamykało się ono w przedziale trzy dziewięćdziesiąt dwa trzy dziewięćdziesiąt pięć. Klimat zaczął się psuć koło środy, kiedy to nowe yy, wiadomości z Grecji o panującym tam kryzysie rządowym, o potencjalnej niemożności przy, przy przegłosowania ustawy, która by ograniczyła wydatki budżetowe, o nieudanych negocjacjach z Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Wszystko to spowodowało, że, że, że na świecie zapanowała niechęć do ryzyka, kupowano dolara, kupowano franka szwajcarskiego, sprzedawano euro do dolara, do jena. To oczywiście negatywnie przełożyło się na złotówkę. W środę złoty zaczął tracić, yy, przebił na krótko trzy dziewięćdziesiąt pięć. Naszą walutę wsparły dane o inflacji, które były, która była wyższa od oczekiwań i to spowodowało, że zostały wsparte oczekiwania na szybką podwyżkę stóp. Dzisiaj w czwartek ze względu na dalsze spadki euro-dolara, euro-jena, euro-złoty przejściowo dotknął nawet poziomu trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Spodziewamy się w nadchodzącym tygodniu dalszych nerwowych sesji i uważamy, że euro-złoty powinien pozostać w przedziale trzy dziewięćdziesiąt pięć cztery zero trzy. Dziękuję bardzo.